Chyba nie był dla ciebie łatwy początek kariery, bo musiałeś być głową rodziny i był chyba taki moment, w którym mogliśmy nie mieć Michała Cieślaka walczącego o Mistrzostwo Świata, tylko chyba myślałeś o tym, żeby zająć się czymś innym w życiu.
Tak, bo już były takie momenty, że wiesz, na przykład jedna walka w roku była, to już też z trenerem wtedy chyba przed Radczenko. Chyba z Radczenko była jedna, ta była jedna walka w roku, także już z trenerem też rozmawiałem, że jak to będzie tak dalej, to ja się zajmuję czym innym, bo mam różne możliwości i też bym sobie dał radę, także, ale jakoś to się napędziło, zaczęło dobrze wyglądać i jedna, druga, trzecia walka i poszło, tak.
A jeszcze wcześniej, możesz coś o tym opowiedzieć, jak to było, kiedy właśnie musiałeś się zająć tylko rodziną i odszedłeś od boksu chyba amatorskiego jeszcze wtedy?
Tak. Znaczy się nie odszedłem, bo to wszystko łączyłem, także łączyłem pracę, łączyłem to wszystko w całość, starałem się, z pracy wracałem, jechałem na trening, nieraz było tak, że jechałem na trening i wracałem z powrotem jeszcze do pracy, także no to było ciężko, tak.
I co było dla ciebie wtedy takim impulsem, który cię motywował do treningu?
Co było moim impulsem? No właśnie, że osiągnąć coś i pokazać właśnie, na co mnie stać, także i to takie dążenie też do celu, tak mimo wszystko pod górę non stop szedłem, mimo jakichś trudności, myślę, to też kwestia charakteru, także to coś takiego wewnętrznego we mnie, że mimo różnych takich dziwnych sytuacji, nieudogodnień, no to coś, to tak jak mówię, no to jak to wyglądało. Jechałem rano do pracy, wracałem na trening, z treningu do pracy i to wiesz, nie wszyscy by tak wytrzymali, co nie? A ja jednak szedłem tam gdzieś do góry, widziałem swój cel i no i dobrze tak się stało, że nie zrezygnowałem, tak?
A łatwiej się zmotywować było wtedy do treningu, kiedy nie miałeś powiedzmy nic i łatwo było się zmotywować, że o, chciałbym mieć jednak jakąś konkretną gotówkę z tego. Czy teraz się łatwiej zmotywować, kiedy z kolei masz warunki, żeby trenować profesjonalnie?
No nie było łatwo jeszcze, wiesz, jak gdzieś z różnych stron dobiegały głosy, żeby może to zostawić, może zająć się już typowo tylko pracą, wiesz, bo nie było tak naprawdę z tego, jeżeli chodzi o boks olimpijski, żadnych pieniędzy. No nie było łatwo się zmotywować jeszcze, jak ktoś właśnie tak podpowiadał, ale jednak no, cały czas gdzieś tam coś tam w głowie się działo, żeby iść na ten trening, żeby walczyć i myślę, że wtedy czy teraz to jest u mnie jest na tym samym poziomie ta motywacja, także myślę, że to głównie w głównej mierze to nie zależy od tych warunków, czy są teraz takie bardzo dobre, stworzone i wiadomo, że już się zarabia te pieniądze z tego boksu, tylko że głównie chodzi chyba o to, co jest w człowieku i od charakteru, tak?
Byłem na paru twoich treningach przez te lata i ja nigdy nie widziałem, żebyś odpuszczał na nich, ale być może się takie zdarzały. Masz czasem takie dni, że myślisz sobie, nie idę na trening albo tam po prostu nie mam ochoty tego robić?
Nieraz na pewno są takie dni, tak, że wiesz, coś tu szczyka, tam coś boli, bo to już jest człowiek, wiadomo, coraz starszy, jest to wyeksploatowany, ale nie, jednak to traktuję bardzo poważnie, bardzo profesjonalnie, traktuję to jak swoją pracę i staram się to wykonywać jak najlepiej.
Podobało się? Zostaw suba i sprawdź strony naszych sponsorów.